Robię.
Cześć, siemanko mordy, ja jestem Mayster. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otwiera <laughs> XD nowe konta. Wbijajcie do poprzedniego filmu, gdzie zadajecie mi pytania do Q&A. No i co? Siemka, Piotrek.
Elo?
Tak, mamy dzisiaj takie coś. Otwieramy małą skrzynkę i Big Boxa. Piotrek będzie otwierał chyba małą skrzynkę, Big Boxa i Mega Boxa, tak mi się wydaje.
Tak.
Co nie?
No, bo już wbiłem.
Wbiłeś już to wszystko?
Tak.
A, dobra, no to dawaj. My mieliśmy już odcinek, w którym graliśmy, tylko że wyczerpał mi się telefon i wszystko się skasowało, dlatego słabo. No.
Mam pytanko, które pierwsze otwieramy? Małą skrzynkę, Big Boxa czy Mega Boxa?
Na razie małą.
Dobra, leci malutka. Łop. Nic nie ma.
Nie ma? To wejdź Big Box i jak będzie się świecić jedynka, to nic nie rób.
Teraz Big Box, tak? Ej, jest!
Jest?
Kurde! Ale nie przez przypadek, bo ja tak szybko klikałem. Rose mam.
No ale po co tak szybko klikałeś? No mówiłem ci.
No przez przypadek, sorry.
No jak przez przypadek? No serio. No widzę, że masz Rose'a, no kurde. A spróbuj Megaboxa, może też coś będzie.
Jest piątka.
A, no to super, fajnie, fajnie, mądry ty zrobiłeś. Popatrz się tu. XD.
Okej. No, bardzo mądry jestem.
Dobra, to wiesz co? To czekaj, otwieram małą skrzynkę i powiedz mi, czy coś jest, bo w małej skrzynce też to działa chyba.
Uwaga, uwaga. Nic.
Masz rację. <laughs> Dobra, otwieram dużą skrzynkę. Uwaga.
O, ja mam koronę. Wow.
Trzy przedmioty. Kurde, nie świeci się.
A czy ja mogę w ogóle cokolwiek dropnąć? Poza... Nie, mogę tylko
Czekaj, wiesz co? Ja idę na solo i wbiję 1800 pucharków, ale będziemy gadać sobie.
Tak.
Dobra, ty też se tam wbijaj puchy, bo wbijamy, przypominam, znaczy nie, nawet chyba to o tym nie mówiłem. Kolejny odcinek z nowych kont to będzie taki, że ja, nie wiem jak Piotrek, ale ja będę miał Dynamike'a, więc... Czyli dwa kapuszek. Kurde, ginę. Znaczy nie, nie, o dobra, jednak nie, jednak nie.
Ale ja tutaj chyba nie zacznę rundy, bo piszę 100% i nic się nie dzieje.
Lol.
O, dobra, jestem.
A ja idę do Rosy, a w ogóle to kim ty grasz teraz?
Brock.
Brock.
Na zero puchar.
Nie, zginąłem! No kurde, no głupi śmieć. Nie dość, że wszystko mnie wkurza, to jeszcze głupich pucharków nie mogę wbić. Ej, +1, super. O nie, jak to zabrzmiało, +1, jakby ktoś powiedział +1 do tego, że ten...
+1 IQ. <laughs>
Ej, nie, ale ten, jakby ktoś powiedział +1 do tego, że wszystko mnie wkurza. +1. Nie no, Karl! Karl! No Karl! No jeszcze tak był! No nie no!
Jakby na razie ja tu wygrywam.
O Jezu, walnąłem miską. 10. miejsce, no super! Dobra, ja robię cięcie, nie ma sensu to nagrywać, no. Sorry, że tak nerwowo, ale nie dość, że wszystko mnie wkurza, straciłem już jeden odcinek, jeszcze przegrywam ciągle, na odcinku nawet na solo nie umiem grać, na piątej randze, a nie, jednak na dziewiątej, sorry, no to nawet nie umiem grać, no i co teraz? Co teraz? No wkurza mnie wszystko. Sorki, że krzyczę, dobra, już się uspokajam.
Wiesz, ja bym przeklinał, ale wiedziałem, że nagrywasz, nie?
<laughs>
Tak samo było.
Dobra, to co teraz powiedziałeś, czyli co byś robił?
Ej, ale słuchaj, wiesz, co u mnie było? Piperka mi podrzuca bomby pode mnie, Edgar na mnie skacze i kurna killer mnie jeszcze muruje, kiedy chcę sobie rozwalić skrzynkę na solo.
Dobra, bo mówiłeś, żebyś coś tam robił, w sensie mówił, więc jakby nie było odcinka, więc to będzie cenzurka, dobra? Tak, po prostu. To będzie cenzurka. Ej, dobra, mam pomysł, ja idę kampić. Mam dosyć, idę kampić. A dobra, i tak już mnie widziały dwie osoby, no nie, no Rosa mnie idzie na blisko. No jeszcze Jessica! No wyjazd! O, zabijam ją.
Chwila.
Zabijam ją. Jest, zginęła, dobra, zginęła.
Bierzemy Nitę, bierzemy solo. Jeżeli to mi wyjdzie, to ja będę miał emotki. Te świąteczne za darmo.
Dobra, mordy. O, Jessica, no nie! Wyjazd! No nie, no! A on i tak też zginął, no ale muszę. Musiałem, dobra, ja robię cięcie, jak będzie 1900... Nie, 1000... 1790 pucharków, to się widzimy. No. Dobra, mordki, na razie jest 1770 albo 80 chyba. Ale pomyślałem, żebym się uspokoił i żebym po prostu spróbował nagrać. Teraz zrobiłem kilka, znaczy kilka, dwa winy, no i tylko zacząłem nagrywać i już przegrałem! Ja kończę ten odcinek, albo dobra, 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 nie kończę, nie kończę. Spokojnie, spokojnie, majster, spokojnie, majster. Wiem, że myśli są chamskie, wiem, że wszystko jest chamskie, wiem, że cały świat jest chamski. Spokojnie.
Przepraszam za te nerwy dzisiaj w tym odcinku, ale mi już serce chyba tak bije, że nie da się go zatrzymać. <laughs> To by było dobre. Ej, nie, to by było złe, jakby mi się zatrzymało. No i oczywiście dwie osoby muszą mnie robić. Dwie Jeski. Super, wyjazd, wyjazd ode mnie, wyjazd ode mnie, bo dostaniesz. No jeszcze jakieś głupie powiadomienia z YouTube'a mi się wyświetlają. Wyjazd.
Okej, dobra, dostał. A ten Maxek głupi. O nie, Halina, Halina.
No zostaw mnie! Zostaw mnie!
Halina i Edgar, dobra.
No nie, nie gadajcie, że jeszcze jest 9 osób, a już tak dużo trwa runda.
Nie.
No jeszcze!
O nie, o nie, o nie, on celuje. A nie, to nie.
Nie! No nie, nie trafiłem go! No jak on mnie zabił?
Wiedziałem, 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 Misiek, dajesz! Co? Jak? Ej, nie, dobra, Edgar miał cheaty. Wiesz jakie? Nie? Ja rzucam misia, ale na hita wziął miśka. No ale w sumie miał dużo power cube'ów, no ale że miał tyle power cube'ów, to nie znaczy, że tyle damage'a zadaje. Co? Szymon, nie słychać cię. A okej. Też dzisiaj się denerwowałam, jak robiłam na swoim koncie, gdzie mam cały karnet. To, aha, i serio mnie uczą, jak się gra w rabunek prezentów, kiedy ja już mam chyba z 14 500 pucharków, czy tam 16? Albo nie, nie 16, tylko 15, sorki.
Nie, 14, 14 masz.
A, okej.
<laughs> Gościu nie wie, ile ma pucharków, a...
5000 mam, Szymciu!
Ej, gościu nie wie, ile ma pucharków, a tak mocno awczy, że już cały karnet zrobił. Bez dodawania sobie poziomów gemami.
<laughs> O cholera!
Ja tysiąc nie, ja, Boże, ja tydzień nie grałem i... No i trochę słabo wygląda, bo szczerze to nie miałem czasu. Nawet nie miałem czasu nagrywać odcinki. Znaczy miałem, ale nie nagrywałem odcinków z Brawla, ponieważ nowe konta mają być z Piotrkiem, nie?
Ciup. Kurde, nie wywaliłem. Cholera. Wyrzuć, wyrzuć. Wyrzucił? Zasuwam, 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 zasuwam. Zasuwam, zasuwam.
Kurde, kolejna.
Wywalił?
Kolejna Piperka, odsuń się ode mnie. Wyjazd ode mnie. Jeszcze się kręci. No co za... Wyjazd.
Nie, nie podjedzie no, z tej ściany, nie może, no się na odsuwa. Nie, no czeka.
Ta Piperka se pewnie myśli, że jestem... Ta Piperka se pewnie myśli, że jestem debilem, który nie wie, co to znaczy, jak się kręci, a ja wcale nie jestem debilem, bo nie robi się takich chamskich rzeczy jak sojusz, więc to on jest debilem. W sumie.
Nie, wiesz, co jest bardziej chamskie? Że nikt się nie chce już sojuszować, a kiedy ktoś się sojuszuje, to ciebie na koniec zabija.
No, to też jest chamskie.
Albo nawet jak, nie wiem, on prawie zginął, ty mu pomagasz, masz 1 HP, a on... Ale kilka
No nie, <laughs> zabili mnie. No ja chyba odinstaluję tą grę i chyba skończę serię.
O nie, nie, wypierdalajcie.
Dobra, mordki, już jesteśmy. Musimy wbić jeszcze 13 pucharków. Zmieniłem sobie postać na Broka. No. Czyli kolejny raz będę musiał troszeczkę dłużej montować, ponieważ muszę dać cenzurkę.
Szymon, razem zagramy?
Nie mogę, czekaj, bo jestem w grze. Ej, czekaj, bo mnie Barley dobija. Bull idzie! Bierz tego Barleya. Bull. No jeden bulgocie wstrętny! A nie, to Edgar. Dlaczego ten głupi Edgar nie załatwił tego Barleya? Tylko ja musiałem załatwić tego... O nie, to nie! Nie! Nienawidzę tej głupiej gry, nienawidzę tej gry. No nie, czemu rabunek prezentów, no?
No bo mam misję, by zabijać.
Aha, czyli masz misję, ale mnie zapraszasz, a ja gram na solo i próbuję wbić pucharki, ale ty mnie zapraszasz na głupi rabunek prezentów i pewnie zaraz przegramy, tak?
Nie, dobra, to ja idę bronić.
To broń, a ja będę atakował. Spróbuję, bo gram taką postacią, która nie powinna grać na tą mapę.
No nie, tego nie tak. A, okej, widzę Daryla i Bula. Aha.
No nie. Jak ja zaraz wygram.
Nie! Daryl! Daryl jest u nas!
Jezu, jeszcze ten Barley.
Daryl jest u nas!
Ej, bo Rosa daje prezent.
Jest! Mamy to!
Kiedy twój kolega mówi, że przegramy na tym głupim trybie. Masz już jeden punkt. I dwa punkty.
Dwa. Dwa punkty XD.
<laughs> Nie no.
Czasem to ja nie myślę optymistycznie. Ej, patrz. Czyli...
Taki żart.
No.
Kurde, czemu ten głupi tryb? A, ja, Boże, ja jestem bardzo mądry, nie? Powiedziałam, ja będę bronił prezentu. Jak ja mam misję na zabijanie. Znaczy, zabijanie i bicie.
XD. <laughs> Ej, dobra, ja wychodzę. Bo teraz jest ryzyko. Muszę mieć czwarte miejsce na solo.
Dobra. To ja lecę.
Dobra, leć.
Nie biję się na tych głupich rabunkach prezentu.
Ja upgrade'uję Rosę na piątą, na czwartą moc. Biorę ją. A nie, na piątą. Na piątą moc. Biorę ją i idę kampić.
Ja robię mega złą pułapkę. Edgarem.
Mhm.
Skampiłem się w krzakach koło prezentu.
No nie, Jackie idzie, no. Idź stąd, Jackie. Dobra, ja stąd pójdę. <laughs>
XD.
O, już jest 7 osób, lol. Dopiero, znaczy już. Dobra, muszę mieć czwarte miejsce. Bo jak nie będę miał czwartego miejsca, to będzie słabo.
Hopla, hopla. Muahaha! Muahaha!
Przynajmniej pamiętam, gdzie muszę cenzurować. 10. minuta?
Dawaj, Piperka, dawaj!
I coś tam.
Ja
Jest 5 osób. 5 osób. Jest 5 osób. Możliwe, że nawet zajmę pierwsze miejsce. Chociaż nie wiadomo. No Edgar idzie do mnie. No nie, jednak idzie do tamtych krzaków. Teraz tak dziwnie. Dobra, jest! Będę miał czwarte miejsce, jakbym przegrał. Dobra, dobrze.
Super, wygrana.
Wyjazd, Edgar. O nie, Szelka.
Chwila, to ja w końcu wbijam tu pucharki, czy robię misję? <laughs>
No, zabiję go? Nie, on mnie zabił. Ale i tak nie szkodzi, bo już mam 1800. Jak nic nie wydropi z tego głupiego Big Boxa, to zdenerwowałem się po nic. Uwaga, Piotrek, jesteś w grze teraz?
Nie, teraz gram.
Aha, czyli pytam się, jesteś w grze teraz, a ty? Nie, teraz gram. <laughs> No nie, nie ma nic. Nie, no i po co ja się tyle denerwowałem? No Brawl Stars jest niemożliwy. Dobra, to kolejny odcinek będzie, jak będę miał dwa koła. Dwa koła pucharków i ja już muszę oszczędzić sobie tych nerwów trochę, bo strasznie się nadenerwowałem. No i co? Cześć. Jezu, jaki ten odcinek był nerwowy.
W końcu jeden.